Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Z tej strony Tomek z kanału Strategie Inwestowania. Dzisiejszy temat to coś, co chyba każdy z nas kiedyś wpisywał w wyszukiwarkę Google. Jak zarabiać pieniądze w młodym wieku? Powiem szczerze, to pytanie wcale nie jest głupie, wręcz przeciwnie. Młody wiek to ogromna przewaga. Mamy dużo czasu, energii, chęci do nauki, zwykle mniej zobowiązań niż osoby starsze. Mamy pewną swobodę. To moment, w którym można testować różne rzeczy, popełniać błędy, jednocześnie zdobywać doświadczenie, które zaprocentuje w przyszłości. Ja wierzę, że zarabianie pieniędzy to nie tylko kwestia przetrwania, to przede wszystkim umiejętność, którą można ćwiczyć, a wręcz należy rozwijać. Dlatego przygotowałem dla Ciebie 10 sprawdzonych sposobów na zarabianie pieniędzy w młodym wieku. Niektóre są szybkie i proste, inne wymagają cierpliwości, być może trochę szczęścia, ale wszystkie mają potencjał i mogą zmienić Twoje podejście do finansów. Praca dorywcza i freelancing. Zaczynamy od czegoś podstawowego, pracy dorywczej. Kiedy jesteś młody, twoim największym kapitałem jest czas. Możesz wykorzystać go na proste prace, kelnerowanie, pracę w sklepie, być może jakieś sezonowe zajęcia. Ale tu jest haczyk, rób to strategicznie. Nie chodzi tylko o to, by odbębniać godziny, ale żeby zbierać doświadczenie. Obok tego rozwija się ogromny świat freelancingu, być może freelancingu online. Potrafisz pisać, spróbuj copywritingu, umiesz obsługiwać Canvę, Photoshopa, zrób kilka grafik, ogłoś się gdzieś na Fiverrze albo Useme. Mam znajomego, który zarabia kilkadziesiąt, kilkaset złotych miesięcznie, pisząc teksty SEO i nie zajmuje mu to wiele czasu. Być może nie są to miliony, ale na studenckie życie z pewnością to wystarczy. E-commerce. Drugi sposób to sprzedaż online. Na pewno masz w szafie ubrania, których już nie nosisz. Wystaw je na Vinted. Masz książki po liceum lub studiach? Allegro, OLX, tam wszystko znajdzie kupca. To tylko kwestia ceny. Jeśli wciągnie cię sprzedaż, możesz spróbować dropshippingu. To model, w którym nie musisz mieć własnego magazynu. Zamówienia obsługujesz przez dostawców. Jasne, to wymaga nauki, cierpliwości, trochę szczęścia, ale w sieci jest mnóstwo darmowych materiałów, jak zacząć. To idealna szkoła przedsiębiorczości w praktyce.
Trzecim sposobem będzie inwestowanie małych kwot. Tutaj ważna rzecz. Nie trzeba być bogatym, żeby zacząć inwestować. Wystarczy 50 lub 100 zł miesięcznie, żeby kupić ETF na S&P 500 lub zacząć zbierać akcje dywidendowe. Ważne jest to, żeby zacząć jak najwcześniej. Wtedy działa procent składany i efekt kuli śnieżnej. Wyobraź sobie, inwestując 200 zł miesięcznie od 20 roku życia, w wieku 40 możesz mieć nawet kilkaset tysięcy złotych. I to wszystko bez wielkich poświęceń. Oczywiście inwestowanie to nie kasyno, chodzi o edukację i rozsądek. Krypto, jasne, można spróbować, ale radziłbym tylko małą częścią portfela i to z wiedzą. Klucz to nauka, spokój, opanowanie i konsekwentne działanie. Tworzenie treści to sposób, który wymaga cierpliwości, ale może dać największe zwroty. YouTube, TikTok, podcasty, blogi to wszystko są narzędzia, które pozwalają ci dzielić się wiedzą, opiniami, czasem nawet budować społeczność. Ktoś może powiedzieć, ale ja nie mam sprzętu. Dziś wystarczy smartfon, darmowy program do montażu, najważniejsza jest autentyczność i regularność. Sam wiem coś na ten temat. Jeśli będziesz systematycznie publikował przez rok, zyskasz ludzi, którzy będą ci ufać. Zaufanie to waluta. Z niej rodzą się współprace, reklamy, sprzedaż własnych produktów. Umiejętności cyfrowe i AI tools. Świat idzie do przodu szybciej niż kiedykolwiek. Firmy potrzebują ludzi, którzy ogarniają proste automatyzacje, obsługę AI, programy typu no-code. Wyobraź sobie, że umiesz stworzyć prosty chatbot albo zautomatyzować newsletter. Sprzedajesz taką usługę lokalnej firmie. Młodzi ludzie często naturalnie czują technologię, więc warto to wykorzystać. Nawet jeśli nie jesteś programistą, możesz nauczyć się podstaw, zarabiać na tym, że inni nie chcą się w to zagłębiać. Mikroprzedsiębiorczość. Nie zawsze trzeba być wielkim startupowcem. Czasem wystarczy prosty pomysł: sprzedaż rękodzieła, domowych wypieków, prowadzenie warsztatów dla dzieci, organizowanie imprez sportowych. Mały przykład. Jedna dziewczyna w moim mieście zaczęła robić personalizowane kubki z imionami. Sprzedawała je na Instagramie, dziś ma swoją markę, robi zamówienia na firmy. Zaczęło się od kilkudziesięciu złotych, a dziś to jej główne źródło utrzymania. Aplikacje do zarabiania i testowania produktów. To prosty sposób, dobry na start. Istnieją aplikacje, które płacą za udział w ankietach, testowanie gier czy opiniowanie produktów. Jasne, nie zarobisz na tym fortuny i będą to raczej małe pieniądze, ale możesz w ten sposób pokryć niektóre koszta.
Czasem to po prostu fajny sposób na zdobycie darmowych produktów do testów, które potem najczęściej zostają u ciebie. Rozwój w social mediach i marka osobista. To inwestycja bardzo długoterminowa. Jeśli zaczniesz budować markę osobistą w wieku 20 lat, w wieku 30 lat będziesz miał przewagę nie do dogonienia. Nie chodzi tu tylko o bycie influencerem. Marka osobista to też LinkedIn, to pokazywanie swoich projektów, dzielenie się wiedzą. Firmy chętnie zatrudniają ludzi, których już znają z sieci. Kiedy masz społeczność, możesz sprzedawać kursy, konsultacje albo po prostu własne produkty. Ekonomia współdzielenia. Są aplikacje, które pozwalają wynajmować przedmioty na godziny. Być może masz hulajnogę albo rower, zawsze chętnie znajdzie się ktoś, kto ją pożyczy. To prosty sposób na pasywny dochód. Wykorzystujesz coś, co już masz, zamiast kupować coś nowego. Na koniec najważniejszy punkt. Możesz spróbować wszystkich powyższych sposobów, ale jeśli nie będziesz inwestować w siebie, naukę, umiejętności, kontakty, najprawdopodobniej staniesz w miejscu. Książki, kursy online, szkolenia, networking to nie koszta, to inwestycje. Młody wiek to najlepszy moment, żeby chłonąć wiedzę. Każda złotówka wydana na rozwój może zwrócić się wielokrotnie w przyszłości. Mógłbym jeszcze długo mówić na ten temat, ale chciałbym przejść do krótkiego podsumowania. Zauważ, że te metody znacznie różnią się od siebie. Jedne są szybkie, proste, inne wymagają cierpliwości i nauki. Wszystkie mają jednak jedną wspólną cechę. Możesz zacząć od małych kroków. Nie musisz rzucać się od razu na głęboką wodę. Wybierz jeden pomysł, przetestuj go w jednym tygodniu, w drugim może zrobisz coś nowego. Najważniejsze jest, żeby nie czekać. Idealny moment jest tak naprawdę teraz. Młody wiek to najlepszy czas, żeby eksperymentować i spróbować czegoś nowego. Daj znać w komentarzach lub wiadomości, jakie sposoby najlepiej pasują dla ciebie i co się sprawdziło. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia w kolejnym odcinku.